Spotykamy się na 12. Orszaku Trzech Króli organizowanym w Żukowie. Są to jasełka w drodze, proszę Państwa, dlatego zbieramy się wszyscy, maszerujemy radośnie, by świętować ten wspaniały dzień, to wspaniałe święto. Wszyscy razem. Poproszę asystentów Trzech Królów, żeby podeszli i odebrali dary, które są tutaj na stolikach. Mira, kadzidło i złoto. Osoby wyznaczone do niesienia darów. Zapraszam z wszystkimi orszakami. Widzę, to jest czerwony, zielony.
Biczem, biczem, biczem!
Kończcie gry awanturnicze! Wszyscy święci radzą w niebie. Zacznij zmianę dziś od siebie.
Zmień gadżety i okrycia, lecz nie zmieniaj swego życia!
Skrzyknij wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi.
Po lekarzy, pielęgniarki
Przebywają w pokoju wiecznym.
Jak słyszymy w tekstach, a zmarłym naszym druhom. I jeszcze strażacy pragną oddać im cześć.
Uwaga, włączcie syrenę.